Urodziłem się w 2003 roku i jeszcze pamiętam świat, jaki był kiedyś. To był świat, w którym ludzie rozmawiali ze sobą na ulicy, uśmiechali się do siebie i ogólnie wszelkie problemy wydawały się przyziemne. Natomiast teraz jakbyś wyszedł na ulicę, to tak naprawdę wszyscy siedzą w telefonie, nie zwracamy na nikogo uwagi, nie uśmiechamy się już do siebie, a media przez cały czas zawalają nas problemami, które nie mają bezpośredniego wpływu na nasze życie. Ogólnie świat na przestrzeni ostatnich 10-15 lat uległ bardzo poważnym zmianom i ja osobiście uważam, że my jako społeczeństwo nieprawidłowo wykorzystujemy ogromny potencjał naszych czasów. Wielka moc oznacza wielką odpowiedzialność i choć to jest cytat ze Spidermana, to ja uważam, że on idealnie opisuje nasze dzisiejsze czasy, bo my od tej odpowiedzialności zaczęliśmy po prostu uciekać. Zacznijmy od tego, że w związku z rewolucją technologiczną, jaka się dzieje w obecnej chwili na świecie, nasze społeczeństwo weszło w swego rodzaju technopol i wytworzyło się naprawdę debilne przekonanie, że wszystko, co jest związane z technologią, jest absolutnie dobre, niezależnie od tego, jaki to ma wpływ na to, jak wygląda nasze życie, jak wygląda świat. I nie chodzi mi teraz tutaj o to, że te rzeczy są jednoznacznie złe, no bo nie są, to wszyscy wiemy. Ale po prostu z jakiegoś powodu mamy tendencję do ignorowania ich wad. Szczerze mówiąc, najczęściej to wygląda tak, że kiedy wychodzi jakiś produkt, to cała otoczka marketingowa pieje z zachwytu, że no ten produkt rozwiązuje jakiś jeden konkretny problem, ale szczerze na tym punkcie się wszystko kończy. Opinia publiczna już nie dyskutuje. Nie widzimy żadnych potencjalnych wad i zagrożeń, jakie płyną z tego narzędzia. No i na przykład media społecznościowe, czyli taki sztandarowy przykład naszych dzisiejszych czasów. No z jednej strony można powiedzieć, że no umożliwiają nam kontaktowanie się z każdym, o każdej porze dnia i nocy, z każdego miejsca na ziemi, ale już tak naprawdę rzadko kiedy mówi się o tym, że poprzez ciągłe i spersonalizowane powiadomienia tak naprawdę uniemożliwiają nam pracę w głębokim skupieniu. Ignorujemy te wady. No i oczywiście no, wad i zalet mediów społecznościowych jest więcej, ale ten przykład miał przede wszystkim pokazać, o co mi chodzi. Doszło wręcz do tego, że przestaliśmy używać dobrych narzędzi niecyfrowych, ale nie dlatego, że one są gorsze od narzędzi cyfrowych, tylko dlatego, że nie są cyfrowe. A ludzi, którzy z jakąkolwiek nutką sceptycyzmu patrzą na narzędzia cyfrowe i ogólnie nową technologię, uznajemy ich za jakichś zacofanych, zdziadziałych, dziwnych. Taka postawa jest dopiero dziwna. To jest naprawdę dziwne i to jest nierozsądne. Nawet historycznie to szczerze mówiąc nie ma większego sensu, no bo historycznie rzemieślnicy, czyli możemy powiedzieć w dzisiejszych czasach pracownicy umysłowi, czyli no większość z nas, korzystała z nowych narzędzi, czyli tak jak my, z nowych technologii, tylko i wyłącznie w sytuacji, kiedy wywierały one istotnie pozytywny wpływ na to, jak wygląda ich życie, praca. A obecnie niestety wybieramy narzędzia tak naprawdę na pałę, tylko dlatego, że są cyfrowe albo modne i to jest dla mnie debilizm. I ogólnie to może nie być aż tak widoczne u osób starszych, ale ogólnie zauważyłem, że zasada jest taka, że im ktoś jest młodszy, tym jest większa szansa, że po prostu się zachowuje w taki sposób bezmyślny, powiedzmy. Z całą pewnością wszyscy jesteśmy w stanie zauważyć, że my jako społeczeństwo zaczęliśmy się od siebie oddalać. Jeszcze nie tak dawno temu, nie, może jeszcze nawet pamiętasz takie czasy, wszyscy albo znali, albo wiedzieli, kto jest jego sąsiadem. Ja na przykład pamiętam, że u mnie na osiedlu, jak były święta, no to na przykład sąsiad raz na jakiś czas przychodził z prezencikiem, złożyć życzenia i tak dalej, pogadać chwilkę.
Albo na przykład jak siedzieliśmy akurat w tym samym czasie na zewnątrz, to się rozmawiało przez płot. A teraz dochodzi do tego, że my mamy problem, żeby się ze sobą przywitać. Często nawet kiedy znamy kogoś prywatnie i zobaczymy go, nie wiem, na ulicy albo, nie wiem, na korytarzu w szkole i tak dalej, decydujemy się do niego nie podejść i nie przywitać się, bo, nie wiem, albo wolimy siedzieć w telefonie i udać, że go nie widzieliśmy, albo tak naprawdę nie podchodzimy, bo boimy się jego reakcji. I to jest swoją drogą niesamowite, że my zaczęliśmy bać się reakcji kogoś na to, że my chcemy mu ukazać szacunek. Pomijmy fakt, że, nie wiem, takie podchodzenie na ulicy, ukazanie szacunku jest bardzo przyjemne. Taki krótki small talk jest bardzo przyjemny, bo rzadko kiedy ludzie reagują na to źle. Często się słyszy, że na przykład, nie wiem, taki argument, że no ja na przykład o wiele łatwiej mi jest przeprowadzić spójną rozmowę z kimś pisząc, niż gadać na żywo. I ogólnie to jest żałosne, <laughs> ale ja też tak mam. Ogólnie wszyscy mamy tak w mniejszym lub większym stopniu obecnie. Co gorsza, w obecnych czasach wielu młodych ludzi, no oczywiście nie wszyscy, ale mają problem z tym, żeby wczuwać się w odczucia drugich ludzi, żeby wczuwać się w ich emocje, jakie czują, w ich pragnienia, ból i ogólnie, żeby być empatyczni. I ja szczerze mówiąc obawiam się, że teraz na świecie szerzy się epidemia narcyzmu. Tak jak mieliśmy COVID, to ja uważam, że jest epidemia narcyzmu. I ja jestem osobiście przerażony tym, jak bardzo można mieć w ogóle wyjebane w drugiego człowieka. I jestem tak samo przerażony tym, że niektórzy ludzie jak bardzo niektórzy ludzie naprawdę patrzą z pogardą na innych ludzi. Dla mnie to jest przerażające. Mało widać w ogóle ludzi, którzy są mili, kulturalni dla innego człowieka, tylko po to, żeby być kulturalnym, miłym. Wiesz, co chodzi? Teraz bardziej jak są ludzie mili, to ludzie są mili nie dlatego, że oni chcą być mili, tylko dlatego, że oni boją się negatywnych konsekwencji tego, że będą niemili, że będą niekulturalni. I nie wiem, ja na przykład mam wrażenie, że ja dość dobrze jestem w stanie wyczuć intencje i po prostu, nie wiem, to też jest taki element fałszywości w obecnych czasach. Nie podoba mi się to. Nie chodzi mi tutaj o relacje przyjacielskie, no bo wiadomo, że w takich sytuacjach będzie w ogóle to inaczej wyglądało i też nie twierdzę, że przyjaźnie nie mogą istnieć, bo mogą. Bardzo często sobie siadam i sobie rozmyślam, szukam rozwiązania odpowiedzi na pytanie, dlaczego w ogóle takie zmiany zachodzą na świecie. Natknąłem się na jedną książkę, w której było bardzo fajne wytłumaczenie. Ta książka to jest Wyloguj swój mózg i tam było napisane, że w naszym mózgu jest konkretny obszar, który odpowiada właśnie za wczuwanie się w emocje innych ludzi i za rozmawianie z innymi ludźmi. Co więcej, było tam napisane, że ten obszar rozwija się stosunkowo późno, no bo kiedy ktoś jest nastolatkiem i tak naprawdę jeszcze do rozwoju tego jest potrzebny kontakt na żywo. No bo wyewoluowaliśmy w czasach, kiedy to była jedyna forma kontaktu, jaka była dostępna. Natomiast w obecnych czasach kontakt zdalny wypiera powoli kontakt realny, no i dzieciaki zamiast wychodzić na boisko, nie wiem, pokopać sobie piłkę na dwór, pogadać, nawet piwo wypić, to siedzą w domu i albo grają w Fortnite'a na kompie, albo jakąś inną grę, albo scrollują TikTok. Więc według tego wytłumaczenia wychodzi na to, że mamy coraz więcej narcyzów na świecie, bo po prostu nie rozwijamy odpowiednich umiejętności w odpowiednim czasie. Nie rozwijamy zatem umiejętności społecznych, nie umiemy rozmawiać ze sobą, ale z drugiej strony rozwijamy bardzo szkodliwe społecznie nawyki myślowe. I to głównie za sprawą mediów społecznościowych. Jeszcze nie tak dawno temu, żeby stać się sławnym, popularnym, cenionym, trzeba było tworzyć jakąś wartość. Wiesz, o co chodzi? Nie wiem, jeśli byłbyś po prostu głupi i byś, nie wiem, odpierdalał syf na kamerze, to, nie wiem, żadna gazeta, żadna telewizja by ciebie nie polecała, a ludzie by po prostu uważali ciebie za degenerata.
Media społecznościowe to wszystko odmieniły. Teraz w mediach społecznościowych przestaliśmy cenić wartość, a cenimy emocje i kontrowersje. W sensie w obecnych czasach to nie wartość, nie wartościowe czyny mają nomen omen wartość, tylko właśnie jakieś kontrowersyjne zachowania, które wywołają w tobie szok emocjonalny. Ja jak byłem młodszy i oglądałem, nie wiem, jakiś 2011, oglądałem u Reziego Minecrafta. I to były czasy, gdzie, nie wiem, przekleństwo na filmie było niedopuszczalne. Ba! Nie wiem, powiedzenie słowa dupa graniczyło ze skandalem. Niestety z czasem ta granica akceptowalnych zachowań się zaczynała przesuwać. Ktoś nagle robił jakąś bardzo dużą kontrowersyjną rzecz, jakąś głupotę. To miało duże wyświetlenia, no bo no szok i tak dalej, wszyscy byli tym zaaferowani. No i ogólnie nawet jeśli z początku był sprzeciw społeczny ku temu postępowaniu, nie wiem, na przykład mi się kojarzy, że jeśli chodzi o, nie wiem, patostreamy tak było, jeśli było o fame tak było, no to za chwilę tak naprawdę pojawiało się niezliczona ilość twórców, która robiła to samo, no bo to przynosiło wyświetlenia i w ten sposób przeciętny Kowalski się przyzwyczajał do tego i nowa granica stawała się normą. To samo w sobie jest złe, ale do tych treści mają dostęp dzieci, które tak naprawdę, no nie wiem, no nie oszukujmy się, w obecnych czasach to telefony wychowują dzieci, a nie rodzice. I takie dzieci uczą się od najmłodszych lat bezczelności, złych wzorców zachowań i tak dalej i potem wyrastają osoby z nich niedostosowane do życia w społeczeństwie. Co gorsza, ja mam też wrażenie, że w obecnych czasach szerzy się no, niskie poczucie własnej wartości. Bardzo dużo osób nie wierzy w siebie, ma problemy z oceną własnych umiejętności i tak dalej. I z tego też biorą się różnego rodzaju nieeleganckie zachowania. W sensie ja też po sobie to wiem, że nie wiem, jak mam na przykład gorszy dzień i że nie wiem, jestem zestresowany, myślę troszeczkę gorzej o sobie, no to nie mam ochoty z tym, żeby, nie wiem, rozmawiać z kimś, nie jestem taki wygadany jak zazwyczaj, bo ogólnie jak mam dobry humor, to mi się morda nie zamyka, tak jak dzisiaj. Ogólnie jestem do rany przyłóż, ale kiedy mam zły humor, to jestem marudny, mogę być niemiły i ogólnie nie mam zbytnio ochoty, żeby z nikim rozmawiać i to jest naturalne. Wszyscy będziemy mieli takie dni, że po prostu nie będziemy mieli ochoty z kimś rozmawiać. Aczkolwiek ja uważam, że w dzisiejszych czasach wszyscy mamy w mniejszym lub większym stopniu zrytą psychę i to ogólnie na poczucie własnej wartości, samopoczucie i tak dalej wpływa no prawie nieskończona ilość czynników, bardzo dużo, na przykład różnego rodzaju traumy z dzieciństwa, traumatyczne przeżycia, to ma wpływ na przyszłość. Ale ja ogólnie w przypadku tak masowego zjawiska nie doszukiwałbym się jakichś osobistych problemów, indywidualnych, że tak powiem, sytuacji, ale bardziej doszukiwałbym się wad systemowych, takich bardziej ogólnych. No i znowu tutaj uciekamy się do mediów społecznościowych. No i to wygląda <laughs> też, jakbym się po prostu uczepił tego. I zdaję sobie sprawę z tego, że one mają bardzo wiele zalet, ale też uważam, że my jako społeczeństwo stoimy przed bardzo poważną potrzebą wytworzenia nowych norm korzystania z mediów społecznościowych, bo w obecnej formie one są bardziej jak trucizna dla społeczeństwa, a zwłaszcza dla dzieci. Jakbyś sobie wyobraził taki świat, jaki był jeszcze nawet z 50 lat temu, no to nie wiem, zazwyczaj w ciągu dnia widziałeś dość małą grupę ludzi. To ile osób widziałeś ogólnie zależało od tego, kim byłeś i z jakiej jesteś miejscowości, ale nie wiem, najważniejsze jest to, że zazwyczaj w takiej lokalnej społeczności zawsze był ktoś najlepszy. Był najlepszy fryzjer, najlepszy lekarz, najlepszy sklep i tak dalej. W momencie, kiedy obrałeś sobie jakąś taką życiową ścieżkę, wybrałeś sobie zawód, jaki będziesz chciał wykonywać i jak wybrałeś sobie ten zawód i wykonywałeś odpowiednie kroki, robiłeś postępy, to widziałeś po prostu, jak krok po kroku robiłeś nie wiem, wszedłeś w górę w tej hierarchii. I ogólnie pozycja w hierarchii takiej lokalnej, społecznej jest odzwierciedlana przez poziom serotoniny, czyli no tak roboczo upraszczając nazwijmy go hormonem szczęścia. Więc mamy do czynienia z takim faktem, że im wyżej jesteśmy w tej hierarchii, tym bardziej czujemy się usatysfakcjonowani i mamy więcej serotoniny. Co się dzieje obecnie? Obecnie widzimy, że nie wiem, jak wejdziesz sobie na TikToka, Instagrama czy na cokolwiek innego, to widzisz w ciągu dnia, nie wiem, dziesiątki, setki tysięcy cudownych ludzi, którzy chcą być postrzegani i wyglądać idealnie. I po prostu w porównaniu z nimi nie masz kompletnie żadnych szans, jesteś nikim. Dobra, to było przerysowane, ale no chodzi bardziej o to, że widzisz po prostu bardzo dużo osób, bardzo dużo naprawdę, no nie wiem, tysiące osób w ciągu dnia, którzy są po prostu lepsi od ciebie i w takich warunkach ciężko, jak się z nimi porównasz, to ciężko ci jest czuć się jakkolwiek dowartościowanym, nie wiem, czuć się wybitnym. Możesz sobie pomyśleć, że nie wiem, ja na przykład z tego korzystam dla rozrywki, nie porównuję się z takimi ludźmi i ogólnie moja wiedza pozwala mi stwierdzić, że to nie jest do końca prawda, bo z tego co mi wiadomo w jakichś tam książkach, co czytałem, te porównywanie jest głównie procesem nieświadomym i tak naprawdę same świadome takie porównania, które robimy, to jest wyłącznie ułamek takich porównań, jakie widzimy. Że my po prostu nie jesteśmy świadomi tych porównań, że widzimy kogoś i automatycznie nasz mózg podświadomie się z nimi porównuje. Ogólnie taki destrukcyjny wpływ mediów społecznościowych moim zdaniem widać bardzo dobrze po dzisiejszych dziewczynach i to w sensie to nie jest motywowane żadnym seksizmem ani niczym, tylko to jest po prostu moja obserwacja, że media społecznościowe o wiele bardziej zrujnowały psychikę dziewczynom niż gry chłopcom. Teraz dziewczynka jak wchodzi na Insta, że wszyscy widzą tak naprawdę, ale no dziewczynki korzystają bardziej z tego typu rzeczy, z mediów społecznościowych i nie wiem, dzień dnia widzą dziesiątki tysięcy właśnie zdjęć albo sztucznych w ogóle dziewczyn zrobionych z operacjami plastycznymi, albo po prostu zdjęć, nie wiem, gdzie laski pokazują dupę, cyce, w ogóle poprzerabianych zdjęć i nie wiem, one porównując się czują się kompletnie jakby nie miały w sobie żadnej wartości, a tak naprawdę mają w sobie ogromną wartość. One przez to zbaczają tak naprawdę z dobrej ścieżki. Ogólnie ja też mam wrażenie, że teraz bardzo dużo dziewczyn wygląda w ogóle tak samo, no bo dążą do tego samego wzorca. Jeszcze raz podsumowując ten fragment, nie chodzi mi o to, że nie wiem, ten problem nie dotyczy chłopaków, też dotyczy. Uważam, że dziewczynek dotyczy w większym stopniu. Ja ogólnie przez większość swojego takiego życia dorosłego narzekałem na to, że większość mojego młodzieńczego życia z kolei zmarnowałem na graniu na kompie, ale jednak z perspektywy czasu troszeczkę jestem wdzięczny za to, bo uchroniło mnie to od jeszcze gorszych problemów, które byłyby właśnie spowodowane, nie wiem, TikTokiem, mediami społecznościowymi w ogólności. Tak samo wiele problemów w dzisiejszym świecie tworzy sam charakter tego, jak wygląda nasz kontakt. My jako ludzie, tak jak powiedziałem wcześniej, wyewoluowaliśmy w środowisku, gdzie jedyną formą kontaktu dostępną był kontakt na żywo. I to jest ta forma kontaktu, która nas w pełni satysfakcjonuje. Niby mamy kontakt z każdym, możemy sobie z każdym popisać i tak dalej, ale czujemy się tak naprawdę samotni. Nigdy, nigdy wcześniej w historii świata nie czuliśmy się tak bardzo samotni jak w obecnych czasach. I to jest właśnie dlatego, że Kontakt zdalny, pisanie, rozmawianie nawet przez kamerkę, on nie satysfakcjonuje nas w pełni. My potrzebujemy kontaktu na żywo. Tak samo mam ogromne wrażenie, że w obecnych czasach to rodzice też w bardzo mocnym stopniu przyczyniają się do słabego poczucia własnej wartości, słabego samopoczucia swoich własnych dzieci. Ale nie wiem, uważam, że obecnie panuje taki trend, że nie wiem, rodzice trzymają swoje dzieci w takiej złotej klatce, że rodzice chronią swoje dzieci tak naprawdę przed wszelką formą jakiegoś niebezpieczeństwa, problemów. No i o ile w intencjach to jest bardzo słuszne, no bo podejrzewam, że większość rodziców to robi z miłości, no bo nie chcą dopuścić do tego, żeby ich dzieciaki odczuwały dyskomfort, ból i tak dalej, ale tak naprawdę według mnie jedyny skutek tego, jaki to będzie, to będzie coś takiego, że wyrośnie, tak z dziecka wyrośnie dorosłe dziecko. Będzie dziecko dorosłe, w sensie będzie dorosły, który jest troszeczkę niesamodzielny, mało umie. I ja to szczerze mówiąc widzę po sobie, no bo ja z czymś takim się zmagałem, niestety muszę to przyznać, i do teraz jest bardzo dużo rzeczy, których nie umiem i muszę nadrobić. Teraz rodzice ogólnie swoją ocenę do tego, jak wychowują swoje dziecko, ograniczają głównie do szkoły, co jest kompletnie bez sensu, że w sensie, nie wiem, jak dziecku dobrze idzie w szkole, dostaje dobre oceny i tak dalej, jest posłuszny, ma dużo punktów z zachowania i tak dalej, to robią naprawdę super zajebistą robotę. Gdzie jest wychowanie? Gdzie jest przekazywanie dobrych wartości? Gdzie jest spędzanie czasu z dzieckiem? Gdzie jest budowanie charakteru? Gdzie są takie rzeczy? Samą szkołą, w ogóle szkoła niekoniecznie musi być na tyle dobrą instytucją. Wszystkie te rzeczy, które przed chwilą wymieniłem, wpływają w znacznym stopniu na nasz stres, na nasze poczucie własnej wartości, samopoczucie, negatywnie oczywiście, no i przez to mają wpływ na to, że nie wiem, eleganckie zachowania stają się mniej naturalne, a w efekcie coraz rzadsze. No i ogólnie no, społeczeństwo nasze, tak jak powiedziałem, oddala się od siebie i może jestem pojebany, ale uważam, że potrzebujemy natychmiastowych zmian w naszym społeczeństwie. Potrzebujemy zmienić to, jak korzystamy z mediów społecznościowych. Potrzebujemy nowych norm społecznych. Wiele zmian też zachodzi na rynku pracy. Poprzez zmiany technologiczne świat stał się o wiele bardziej konkurencyjny niż był przedtem. Co to znaczy? To znaczy, że ci najlepsi, wybitni w swoim fachu będą zagarniać dla siebie coraz większą część rynku, no jednocześnie osiągając większe zyski, a tak naprawdę ci przeciętni bądź słabi będą mieli coraz mniejszą część rynku i ich sytuacja względem tych najlepszych będzie cały czas się pogarszać. No i teraz dlaczego? Pierwszym wytłumaczeniem takiego stanu rzeczy było to, że poprzez rozwój technologii komunikacyjnej pracodawcy teraz mogą zatrudniać najlepszych fachowców w swoim dziedzinie z najróżniejszych zakątków świata. W sensie już nie muszą polegać na pracownikach lokalnych, którzy no możliwe, że są po prostu przeciętni. Teraz mogą sobie ściągać na pracę zdalną, nie wiem, najlepszego, nie wiem, w Polsce Orlen może sobie ściągnąć jakiegoś, nie wiem, Koreańczyka do pracy zdalnej na przykład. I wiąże się to z tym, że, nie wiem, największe firmy będą po prostu rywalizowały o najlepszych pracowników. Że w sensie największe, najlepsze spółki na świecie będą chciały zatrudnić powiedzmy tego samego pracownika, bo on jest wybitny w swoim fachu. Na przykład najlepszy, nie wiem, pracownik informatyczny, najlepszy pracownik IT. No i co oni będą robić? Prawdopodobnie w różnych filmach widziałeś takie sceny, nie wiem, licytacji, że na przykład, nie wiem, ktoś mówi, a mówię tyle, a potem nagle go, nie wiem, przebijam, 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 przebijam i nagle ta cena robi się bardzo, bardzo, bardzo duża.
I ogólnie na rynku pracy robi się bardzo podobna sytuacja, no bo firmy, jak rywalizują o pracownika, to mu oferują coraz większą płacę, żeby go zachęcić do siebie. No i dochodzi do tego, że pracownicy ci najlepsi dostają bardzo dużą premię właśnie związaną z tym, że są wybitni i po prostu ich płaca bardzo wysoko rośnie. A co się dzieje z pracownikami tymi przeciętnymi, słabymi? No o nich już te firmy aż tak bardzo nie licytują, nie próbują ich przekonywać aż tak bardzo do siebie i ich po prostu pensje albo w ogóle stoją w miejscu, albo zwiększają się ciut. Po drugie, spójrzmy teraz sobie od strony klienta, konsumenta, czyli no nie wiem, mnie, ciebie czy przeciętnego Kowalskiego. To jest sytuacja troszeczkę podobna jak z pracodawcami. Teraz jak chcemy coś od kogoś kupić albo nie wiem, pójść sobie czyjeś usługi wykupić, tak? To my się już nie musimy aż tak bardzo patrzeć na to, skąd w ogóle on jest. Bariery zanikają poprzez rozwój ponownie technologii komunikacyjnej, transportowej i tak dalej. W sensie lokalizacja traci na znaczeniu. No i na przykład, nie wiem, teraz to będzie hipotetyczny przykład, jeśli uważamy, że IKEA jest najlepszą firmą, która produkuje meble, sprzedaje meble, no to prawdopodobnie będziemy bardziej skłonni, nawet delikatnie rzecz ujmując, dopłacić za transport i inne tego typu opłaty, tylko po to, żeby sobie zamówić z IKEA ze sprawdzonego źródła. No i ponownie znowu ta wybitność w jakiejś swojej dziedzinie jest bardzo premiowana. W ogóle można wręcz stwierdzić, że talent i umiejętności to są w obecnych czasach dobra niezastępowalne, które wiążą się z coraz to większą premią. Właśnie ze względu na te dwa argumenty, które powiedziałem. Jeszcze jest jedno wytłumaczenie, moje autorskie wytłumaczenie, które jest wynikiem moich własnych obserwacji. Tym wytłumaczeniem jest rosnąca rola agresywnego marketingu. Chodzi mi o to, że teraz coraz więcej ludzi, coraz więcej czasu spędzają na mediach społecznościowych. No jak sobie przeglądamy te media, no to siłą rzeczy napotykamy się na coraz więcej reklam. No i wiesz, o co chodzi, nie wiem. Powiedzmy, chcesz sobie włączyć film na YouTubie, widzisz sobie taką reklamę przed filmem. Nie wiem, twój ulubiony autor może, nie wiem, mieć lokowanie produktu. Twój ulubiony autor może po prostu polecać czysto z serca produkt jakiejś firmy. Może używać produktu jakiejś firmy, tak jak powiedzmy G-Star, to nie jest jak coś, żadna współpraca ani nic. Ale po prostu takie coś, takie rzeczy, takie reklamy cały czas tworzą w nas takie podświadome przekonanie, że po prostu ta marka staje się coraz lepsza. To jest tak jak z tym porównywaniem się, tak jak mówiłem. Takie ciągłe przeglądanie, nie wiem, reklam i tak dalej, jak ktoś coś chwali i tak dalej, jak ktoś czegoś używa, stwarza w nas przekonanie, że ta marka jest po prostu dobra, warta swojej ceny. No ja ogólnie uważam, że taka zwiększona rola marketingu faworyzuje tych największych, najsilniejszych, tych wybitnych, bo tak naprawdę ci, którzy mają najwięcej na to pieniędzy, czyli no załóżmy, że to są najlepsze firmy, to jeśli one mają najwięcej pieniędzy na marketing, no to nie wiem, ich marketing będzie lepszy, będzie większy i tak dalej, będzie docierał do coraz większej liczby ludzi i to po prostu będzie cały czas potęgowało ich wyniki. Będą sobie zagarniać coraz większą część rynku poprzez zmianę przekonań przeciętnego Kowalskiego. No i może to wszystko wygląda, jakbym próbował zabawić się w zbawcę świata i próbował go uratować, ale tak naprawdę celem tego filmu było no przede wszystkim wyrażenie siebie, swoich obiekcji dotyczących dzisiejszych czasów, ale też uświadomienie widzów tego, jakie są negatywne, potencjalne strony naszego dzisiejszego świata. No i ogólnie teraz mam pytanie. Co możemy zrobić, żeby to zmienić?